Witam serdecznie. siódmego sierpnia. Jestem na prawdziwkach. I tu jednego znalazłem ładnego boletusika. Proszę zobaczyć. Piękny boletusik. Tu troszkę wygryziony, ale obcinamy do koszyczka i szukamy dalej. Kochani, i następny borowiczek nam się tu trafił na trasie. O, proszę zobaczcie. O, taki troszkę wygryziony, ale coś z niego będzie. Szukamy dalej. I następny borowiczek. Teraz malutki bardzo. O, wygryziony. Ślimaczek w nim siedział. Sprawdzimy zdrowotność, jak zdrowy do koszyczka. I szukamy dalej. Był jeden i jest drugi. Ale przeżarty. Zostawiamy. Lasy bukowe. Takim sobie chodzimy i szukamy. Tu jednego już namierzyłem. Pokażę wam. O. Taki. O. Boletusik. Piękny. Obcinamy i do koszyczka. Moi drodzy, następny napotkany. Ale pięknie rośnie. Bardzo pięknie. Czyż nie jest piękny? Bardzo piękny. Sprawdzamy zdrowotność i do koszyczka. Moi drodzy, i następny prawdziweczek po dwudziestu minutach. Piękny, malutki. Jak na razie zdrowotność super. Później pokażę, jak będę miał wszystkie. Szukamy dalej. Idę taką ścieżką leśną. I tu przy samej ścieżce napotkałem takiego oto borowiczka. Troszkę ślimaczki go wyjadły, ale będzie dobry. Do koszyczka i szukamy dalej. Kochani, ale wielki kamień. Zaraz wam go pokażę.
W takiej dziurze, taki wielki kamień. Tam drugi. Moi drodzy, i napotkany boletusik następny. Ale troszkę przeszliśmy. O, troszkę wygryziony przez ślimaczkę. Ale coś z niego będzie. Idziemy dalej. Moi drodzy, zmieniłem lasy. Zbieram w lasach iglastych brzuski i napotkałem borowiczka następnego. Ale piękny. Piękny prawusek. Bardzo śliczny. Pierwszorzędny. Idziemy dalej. Kochani, drugi. Drugi borowiczek. Jak jeden, to i drugi. Też piękny. Do koszyczka. Szukamy dalej. Moi drodzy, następne dwa borowiczki. I drugi. Młodziutkie. Idziemy dalej. Kochani, nie dwa, tylko trzy. Moi drodzy, a po drugiej stronie jeden i drugi. Świeżutkie boletusiki do koszyczka. Szczęście dopisuje dzisiaj strasznie. Następny borowik. Świeżutkie. I tutaj koźlarzyk. O, taki malutki jeszcze. Borowiki dominują z koźlarzami. Szukamy dalej. I następny borowiczek napotkany na naszej trasie. Jeden. Pokręcimy się, zaczymy o tutaj zajączek. Pokręcimy się, może będą jeszcze... Oj, przepraszam, tu są. Jest, są dwa, jeden obok drugiego. Szukamy dalej. I następny prawdziweczek napotkany. Wszystkie malutkie. Piękne. Świeżutkie. Do koszyczka. Tu już w koszyczku parę mamy. I tu następny będzie do koszyczka. Szukamy dalej. Moi drodzy, następny napotkany boletusik. Ale ten jest bardzo ładny, duży.
Taki boletusik. Ładny. Szukamy dalej. Kochani, jest boletusik jeden. O. Taki. O, o. Piękny boletusik. Sprawdzimy zdrowotność i idziemy dalej. Moi drodzy, koniec zbierania grzybków. Trzy godzinki chodzone. Tyle się udało znaleźć. Troszkę jest. Trzeba jechać do domu na jakąś kawkę. Pozdrawiam. Do następnego filmu.